Chłopaki, dostaliście prezenty na Mikołajki?
Dostaliśmy,
a ty?
Ja też. A czy Mikołaj dostaje prezenty?
Nie wiem, ale ja się bardzo, bardzo postaram i zrobię prezenty dla Mikołaja.
Zrobię mu szalik piękny i nowy, żeby go mógł nosić w noce zimowe.
I zięby nie zmarsz, szyję i uszy. Niech cię ucieszy Mikołaj Święty. Tak rzadko ktoś mu daje prezenty.
Ding dong, ding dong, spadł już śnieg. Pierwsza gwiazdka z nami jest. Jest ktoś taki, ktoś, kto chce właśnie dziś odwiedzić mnie. Miły starszy, siwy pan z wielkim workiem przyjdzie sam i dostaniesz to, co chcesz. Dzisiaj jest magiczny dzień.
Wesołych świąt! Mikołaju nasz, dużo paczek masz. Jak cię ładnie poprosimy, to ziemnią dasz.
I znowu zima, znowu są święta, a każde święta dobrze pamięta.
I znowu serca płyną życzenia zdrowia, szczęścia i powodzenia.
Merry Christmas, Christmas Mary, były sobie renifery. Miały bardzo śmieszne minki, bo urwały się choinki. Wpadły w ciepły, cichy kąt,
życząc Tobie wesołych świąt.
Leci do ciebie aniołek mały, ma w kieszeniczce opłatek biały,
który na tym stole położy i ode mnie życzenie ci złoży.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem.
nad dzieciątka snem. Dziś w stajence mały Jezus się narodził i pobożnie swoje małe rączki złożył.
Choć jest maleńki, błogosławi już wszystkim, którzy zaśpiewali mu.
Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat.
Za kolędę
Drzewa,
drzewa, cały świat
kolędę Jezusowi śpiewa.
śpiewa. Niech kolędę znów mocno świeci brzmi, mały
Znów tanie Jezusowi dziś.
Wesołych świąt i do siego roku!